Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałbym zabrać Was w pewną podróż. Może nie tak daleko, aczkolwiek wybierzemy się. Jest godzina 5 rano, niedziela. Ruch jak zwykle na tej drodze, także tutaj ludzie nie śpią. Także wybierzemy się w pierwszej kolejności pod Oławę. Stamtąd, tam właściwie dołączymy się do ekipy Kiwi Autocentrum i pojedziemy w pewne miejsce. Wybierzemy się na tor SilesiaRing. Co tam zobaczycie, to już na miejscu. Także ja w tej chwili udaję się w podróż do Oławy. Mam około 20 kilku kilometrów, właściwie to dokładnie do Godzikowic, to jest kawałek za Oławą. Także jeśli śledzicie kanał Mateusza Kiwi Autocentrum, to tam na pewno macie więcej informacji. Ja tak trochę jadę, jak to się mówi, z partyzanta. O, jak zawsze zresztą Mateusz zadzwonił, słuchaj, wpadniesz, jest impreza. No kurczę, no wpadnę, no jest trochę wcześniej, ale jadę. Także zobaczycie jakby relację taką fotograficzną, może wideo fotograficzną, o taką foto-wideo, o tak bym to nazwał, z mojego punktu widzenia, jak ja to widzę. Także co, do zobaczenia, zaraz będziemy nakręcać w Oławie. Dzień dobry. Cześć. No to oczywiście, już od 2 lat na nią czekam.
Kaweczkę ci robię. Nagrywasz od startu? Robisz sobie odcineczek?
Oczywiście, że tak. Tak.
No i tak.
Także to jest kolega, którego tutaj wąski, tak, z Kiwi Autocentrum.
Wąski, wiecznie wąski.
Właśnie idziemy wreszcie na tą kawę, na którą zapraszam już 2 lata.
2,5 i codziennie odgrzewana, pamiętajcie.
<laughs> Tak, i to jest nasz tutaj pierwszy przystanek. Stąd w ogóle zaczynamy. Mateusz, ale może powiedz, gdzie jedziemy, bo obudziłeś mnie, kurde, o 5 rano.
Policja. Chodź, pokażę ci, gdzie jedziemy, już tak na busie. Słuchaj, jedziemy dzisiaj na Silesię.
SilesiaRing, tak. Tyle to wiedziałem od ciebie.
Tak, jedziemy sobie na Time Attack Cup. To jest taka seria, która kiedyś nazywała się Hot Hatch Cup, czyli można powiedzieć Hot Hatch. Tak samo Hot Hatcha mamy na lawecie, czyli RS-a trójeczkę, MK3.
Dojedzie.
Fokusik, no musi dojechać na lawecie, więc nawet nie zatankowany, po prostu wiadomo. Jedziemy tam się polansować, postawić go, nawet nie będziemy go odpalać. A tak naprawdę co? 400 koni, 550 Nm, auto naszego klienta przygotowane pod wyścigi, tylko że on z racji, że nie mógł wystartować, prosił, żebyśmy pojechali sobie na tor i sprawdzili, czy w ogóle da radę. No i jak wiemy, żebyśmy sprawdzili uszczelkę, bo te 2-3 EcoBoosty w RS-ach to te legendarne silniki, które wybuchają.
Okej.
Ale na 100% da radę.
Dobra. To tyle macie od Mateusza, a my idziemy na kawkę.
Tak jest. Zapraszam na kawkę, bo
Więc tak, pierwszy przystanek już za nami to były właśnie Godzikowice. Teraz już udajemy się stricte na tor SilesiaRing. Jeszcze tam nigdy nie byłem, ale ciekawy jestem, jak to będzie w ogóle wyglądać. Tak wstępnie patrzyłem na mapach Google'a, no to tak wygląda trochę jak jakieś dawne lotnisko. Być może tak jest, nie zagłębiałem się w historię tego miejsca. No ale zobaczymy, no, sam jestem ciekawy, co z tego wyniknie. Będzie debiut RS-a, jak już widzieliście, z tego co mówił Mateusz. Także widzimy się już na torze. Dotarliśmy na miejsce. Jest dość sporo ekip. Także SilesiaRing pod Opolem. Tak jak wspomniałem na początku, ja tu jestem pierwszy raz. Że tak szczerze mówiąc, to nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Aczkolwiek zapowiada się całkiem ciekawe. Teraz rejestracja. Można sobie pooglądać na ekranie wszystko. Aktywuj system Windows. Tutaj rajdowe gadżety. Ekipa w składzie. Sytuacja dość nerwowa. Jak zwykle jakieś problemy z papierami. Co, zrzucamy furę. Łyse te opony. <laughs> Okej, szybki pit stop, zmiana opon.
W odcinkach jest taki standard, zawsze zaczynam od naklejania.
Ale z jaką profeską?
Tak, Rakla by Silesia Ring.
Co? Więc tak, jesteśmy już w Fordzie. I tu mamy podłączone już kamerki tutaj wewnątrz. I co, no pierwszy przejazd oczywiście padło na mnie. Także zobaczymy, czy wytrzymam presję.
No, teraz. Gitara?
Trema jest?
No trochę jest, ale zawsze jest.
Zawsze jest, nie?
Tak.
Jeździłeś tym wcześniej?
Nie.
Nie. <laughs> Okej, jesteśmy bezpieczni. Jedziemy. Jak opony?
No nie.
Klei dobrze, nie?
Chyba tak. Musimy je trochę nagrzać jeszcze.
Ciasno, ładnie. Mhm. Lubisz ciasno?
Nie, nie, próbuję dogrzać teraz.
<laughs> Aha. Nie no, klei jak wściekła. Przeciążenia dość duże. Tam nie możesz tak ciasno, nie? Tu wolniej, wolniej. Widzisz?
Prawie zrobiłem to samo.
No.
O. Dobra, dobra. Dobra, i tu uważaj teraz. Pięknie. Chyba. Na niedzielny spacer się wybrał, kurwa.
No nie ma hamulca.
Nie ma, nie?
Nie ma.
To musisz je schłodzić. O, straciliśmy hamulce. Prawie.
Muszę tylko do linii dojechać, start meta i ten.
Co, to już ostatni? Aj chuj. Koniec, tak? Okej, zmiana drivera, teraz tylko tak spokojnie jedziemy. Studzimy hamulce, bo się zagrzały. Jak słyszeliście, to trochę zabrakło nam ich. Drugi czas, tak? Drugi.
Drugie miejsce na...
Także.
O, ty, faktycznie.
No.
Dobra, jak ostygną, to musimy odpowietrzyć hebel.
No na pewno, bo się płyn zagotował, nie?
Ty...
Nie, nie, to nie ma przelewek. Stawiamy go na kołki i ten, i hamulce trzeba odpowietrzyć.
Obowiązkowo.
Kurwa, kluczy zapomniałem. Jezus. Kurde, miałem skrzynkę, wziąłem do domu, bo kran zmieniałem w chacie, wiesz, a miałem na busie i mówię, że nie zapomnij, kurde, zabrać.
No. Także ze względu na hałas dalsza relacja będzie już bardziej fotograficzna. Tak?
1,57 836.
No ładnie.